Na swoim blogu zrobiłem taką uwagę, która ma jednak bardzo poważne konsekwencje, o tym, że bardzo łatwo zmobilizować ludzi dla obrony człowieka. Pokrzywdzonego człowieka, prawda, zgwałconej dziewczynki, Bóg wie kogoś, umierające dziecko, potrącony jegomość. No, krótko mówiąc, dla obrony człowieka, poszczególnego człowieka, bardzo łatwo ludzi zmobilizować. Natomiast dla obrony gwałconej zasady, no to już ludzi naprawdę mało interesuje. To, że złamano zasady, że prawo nie działa wstecz, choćby w procesie norymberskim. A to nieważne, bo trzeba było tych, prawda, zbrodniarzy ukarać, nie? Czy <clears throat> w innych sprawach na przykład skazuje się ludzi bez ich wysłuchania, czy na przykład mamy sytuację, w której się oskarża kogoś o, ja wiem, niecne czyny, czy tam gwałt nawet, nie ma żadnych dowodów, jest tylko zeznanie pokrzywdzonej, a tutaj trzeba skazać dla zasady przez gwałcenie podstawowych norm prawnych. I to nikogo nie interesuje. Gdybym powiedział, że trzeba obronić człowieka, który został skrzywdzony, a tak, owszem, tu proszę bardzo, dam przykład, prawda, i tu tego człowieka ludzie będą bronili. Ale zasady abstrakcyjnej to jest dla ludzi za trudne. Ludzie tego nie rozumieją, że zasady bronią człowieka. Abstrakcja jest dla zwykłego człowieka naprawdę bardzo trudna do pojęcia. No. Bóg abstrakcyjny, Bóg wszechmogący, znany, prawda, ze Starego Testamentu, to jest abstrakcja. A Dzieciątko Jezus, które owiniamy w pieluszki, prawda, kładziemy do żółw, no to jest konkret i to ludzie rozumieją. No, i dlatego chrześcijaństwo liczy znacznie więcej wyznawców <clears throat> niż ci, którzy rozumieją Boga zupełnie inaczej. Tak jak właściwie się rozumieć powinno. Otóż dlatego elita oczywiście potrafi zrozumieć abstrakcję. Jest w Polsce 2, 3, może 5% ludzi, którzy abstrakcję pojmują. I ci, którzy nie rozumieją abstrakcji, oczywiście nie mogą tworzyć prawa. Bo prawo musi obejmować abstrakcyjne reguły. Ja szczerze mówiąc nie bardzo rozumiem dzisiejszych ludzi, bo ja odnoszę wrażenie, że zamiast żeby się ludzie uczyli logiki, uczyli się prawa, to prawo stara się dopasować do idiotów, którzy prawa nie rozumieją. No, zamiast no, weźmy przykład z panią Solecką, kiedy panią sędziną Solecką, kiedy ja mówię tak, no z tego, że wszystkie kruki są czarne, że powiem, że wszystkie kruki są czarne, z tego wynika, że ten kruk jest czarny. No ale ludzie tego tak nie rozumieją. Dla człowieka to nie wynika zwykłego. W związku z czym pani Solecka rozumuje, no rzeczywiście można powiedzieć, że każdy kruk jest czarny, ale powiedzenie, że ten kruk jest czarny, to narusza czyjeś dobra, bo tak to rozumuje przeciętny człowiek z ulicy. Czyli zamiast, żeby się ludzie uczyli logiki, to my tworzymy jakąś absurdalną logikę przełamanego przez lewe ucho, żeby się dopasować do sposobu, w jaki motłoch widzi logikę. I to jest niestety nieszczęście.